No i teraz Wam pokażę, jak z siedmiu groszy robię piętnaście. No i tak, hejka siemka, witam wszystkich na mojej tajnej bazie. <laughs> Nie no, śmieję się. Czas oczywiście na selekcję śmieci. To są śmieci, które wczoraj wyniosłem z lasu. To są, które byłem przez weekend. Tak to wygląda, tu już puszeczki wyrzuciłem. Tam ta torba się osusza, jest strzała. Tu mam kosz na puszki, na flamingówki. Taki właśnie ażurowany, żeby się tam jeszcze, że tak powiem, dosychały, wietrzyły. Tu mi się moczą butelki, bo tam często osoby pytały. Tu mam taki stoliczek. E, oczywiście zbieram baterie. Patrzcie, już koreczków się nazbierało z tych śmieciorów. Za niedługo to Nadia wszystko weźmie e, do szkoły. Tu mam wiadereczko e, z aluminium, czyli ten nakrętki z wódki i te tutaj z tej szyjki, te krawaty, że tak powiem. Tu już buteleczki się suszą. No i co? Jest Edek, e, torba z plastikami, torba z puszkami. No i torba tutaj już z jedną butelką. Torba oczywiście od Krzyśka z kanału Pociągowo. <laughs> Pozdro Krzysiek. No i co? No trzeba będzie się dzisiaj zająć. Pokażę Wam, jak ja to robię. Selekcja tych, tych śmieci. Sobie to rozsortuję, może puszki poprostuję. No i co? Buteleczki tu już jak nam buteleczki przeschły, no to już tutaj włożymy je do torby. Myślę, że dzisiaj też do butelkomatu pojedziemy. Chyba tak. Tak to zrobimy. Trzy są. Się trochę przewracają, fajnie wyschły. Mamy sześć, sześć sztuk. Tak to będzie najlepiej. sześć i tutaj to już jest dziesięć. Jak to zrobić najlepiej? Te buteleczki się troszeczkę moczą. Woda oczywiście, deszczówka. Ja je na razie tu odstawię z tego wiadra, żeby schły, a w międzyczasie się zajmiemy innymi tematami. Ściągnę rękawiczki, żeby mi się tutaj nie zmoczyły. I tak to wygląda. Tak, żeby je wstępnie oczyścić, osuszyć. Taka moja tutaj <laughs> przetwórnia. Pamiętacie tą butlę? Ja ją pamiętam. Tego kocimia.
No już jest, tu jest sześć, tam dziesięć. W tamtym wiadereczku coś tam jeszcze jest. No, to wiadro puste. No. Zawsze to butelki są czystsze. No, zamienimy, będzie na kolejne moczenie. Sorry, jeszcze trzęsie ekranem, ale kamera na szelce. Tutaj się jeszcze nie odkleiło to. Nie wiem, tak źle. Co my tu mamy? Tu już jest dziesięć, no tu już jest, no fajnie. dwadzieścia jeden sztuk z tego. Co dobrze liczę. Dobrze, butelki nie, niech tutaj sobie schną, a ja się zabieram za, za te śmieci. Tu już tutaj flamingówki ładnie przeschły z poprzedniego sprzątania. Mamy piętnastogroszówki. Czy tutaj już do torby. Chyba dzisiaj będzie trzeba nową torbę tutaj zorganizować. No na pewno się zapełni. No bo tak, niezgnieciona puszka warta piętnaście groszy. A wkrótce będziemy jechać do puszkomatu. Dobra, nowa torba tu się przyda na puszki. No mamy i nową torbę. Hmm. Dobra, te butelki wyciągnę. Dzisiaj pojadą do sklepu. Tutaj torba, z tego co się nie mylę i dobrze pamiętam, to od Ewy z Gdańska. Wielkie dzięki, Ewo. Wszystko się przydaje. Kolejne flamingowy. A. Chciał pomóc. Ucieka, trzęsie się pacjent. Jest piętnaście groszy. Pyk. Dobrze, dam sobie na stolik te puszki, to będziemy je prostować. No i teraz Wam pokażę, jak z siedmiu groszy robię piętnaście. <laughs> No w ten sposób, nie da się inaczej. Długi śrubokręt albo taki pręcik. Puszka nie do końca zgnieciona.
Cyk, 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 jak blacharz. Ten, ci co te odgnioty usuwają na samochodach. No i w takiej formie może być. Jest kolejne piętnaście groszy. Taka inwestycja. <laughs> Puszka zyskuje na wartości. Co się uda uratować, to ratujemy. No, ciekawy towar. Już mamy kolejnych raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem, piętnastogroszówek. Fajnie. Do torby. No i tak sobie je układam. <laughs> Te torby dobrze się sprawują. Ciekawa metoda. Dobrze, teraz czas na rozsortowanie tych śmieci. No, jeszcze z poprzedniego sprzątania złomik. Fajnie, ten wąż. Ale my jesteśmy tu. Wysypujemy. Tak to wygląda u mnie. Pyk, torba na bok. No i szybciutko. Butelka, no to już tutaj można dać ją do moczenia. Z tego co pamiętam, to jedna tylko taka była. No. Nakręteczkę odkręcamy. Od razu tutaj. Dobra, flamingowy tam. To będzie towar do, do butelkomatu. Woda do wody. I tak to wygląda w moim wykonaniu. Złomik. Szkło, szkło, szkło. To, to się poprawi wartość. To też się nadaje jeszcze do tych butelek zwrotnych. Pyk. Pyk. Na szkło do transportu szkła. To sobie wykorzystamy tą torbę z lasu. Też znaleziona. Dla kogoś to był śmieć. Co ładujemy tu szkiełko. Nakrętka trafi do złomu.
Tutaj łódeczka. I co robimy? Odzyskujemy aluminium. O, wiadereczko sobie tu damy. No, aluminium. Cyk, cyk. Śrubokręcik cienki. Cyk. To jest aluminiowe. To tu. Koreczek. Oczyszczamy. Fuch, następna żubrówka. Tak, żubrówka uratowana z lasu wczoraj. Na odcinku. Tonęła tam w fosie przy krzaczorach. Tak, aluminium się zbiera. Tu jeszcze zostało coś? Zostało. To nie może się nic zmarnować. Pyk. Małpka. Pełna snu. No i szkło do szkła. I tak, tu w tej torbie szkło. Pojadę z tym do śmietnika. A tutaj sobie wrzucimy plastiki. Zostały flamingowe. Pyk, no tom się naprostuje. Te się nadają na pewno do puszkomatu. Dobra, tu przeprowadzimy operację. No co, to pogniecione. Gnieciemy. Aluminium tutaj. Złomik, no to za mną jest złomnica. Potem wam kiedyś pokażę. Patrzcie, leci za mnie. Padło gdzieś tam. <laughs> e, dobrze. Prostujemy puszeczki. Kurczę, wkrótce to się będę mógł zająć chyba poprawkami lakierniczymi. Pyk. Podniesiona wartość śmieci z lasu. Z siedmiu do piętnastu groszy. No i co? Temat puszek załatwiony. No, złomik będzie do odzyskania. Tu już sobie przyjąłem ten szlifierką, patrzcie. Jest mosiądz, także fajnie, jest bogato. E, te końcówki tutaj to jest jakaś nierdzewka, bo idą iskierki, magnes nie przyciąga, sobie to odetnę. No i co? W ten sposób. Ale to nie tutaj. No i co? Buteleczki sobie schną. To jeszcze może wyciągniemy.
O, tam. Damy sobie radę, zaraz ją przetrzemy. Pakujemy, pojedziemy do butelkomatu. A co, wiem, że lubicie odcinki z butelkami, więc teraz to tutaj już nie będę czekał, aż przeschną te butelki, tylko je wszystkie przetrę. I co, tu chyba w torbie było dziesięć. Tu mamy też dziesięć, tak? dwadzieścia dwa, z tego co się nie mylę, z tego co dobrze pamiętam. No, czyli dyszka już powinna wpaść i to taka jest fajna, optymalna ilość. dwadzieścia butelek, około dwudziestu w torbie. Nie trzeba tego dużo nosić, jedna torba wystarczy. Dobra, e, pakuję butelki do, do torby. No i co? No tak to właśnie wygląda u mnie, takie rozsortowywanie śmieci na warsztacie. W ten sposób to robię. Sekcja, selekcja, zwał jak zwał. Tu tego towaru też się sporo nazbierało, tak jak mówiłem, to wkrótce Nadia weźmie do szkoły. Zawsze to jakieś punkty są, zawsze to komuś się pomoże. Tu się zbiera to aluminium, a ja biorę butlę, jadę do butelkomatu i tam sobie jeszcze coś pewno pogadamy, zrobimy podsumowanie. Tak więc tak to wygląda. Dobra, nie ma co gadać. Biorę torbę i idziemy do butelkomatu. No i co, idziemy do naszego ulubionego urządzenia. Zobaczymy, czy będzie otwarte, czy będzie czynne. Ciekawe, ile butelek przejdzie, że tak powiem, selekcję. Elegancko. Czynne oba. To ładujemy. No i tak, torba pusta, tej nie zaakceptowało. Spróbujemy jeszcze raz. O, poszła. dwadzieścia dwie. Fajnie, jedenaście złotych. Super. No i tak, pięknie, pięknie. Ja już oczywiście po sprzedaży butelek. E, dwadzieścia dwie sztuki. osiem było z Żywca, czternaście z kampanii. Nie wiem, jak to czyta, <laughs> ale czyta, wie, skąd to jest. E, dużo, dużo pytań. Bon ważny jest sto dni od daty jego wydania. Tam dużo osób pyta w komentarzach. Dzisiaj mamy piątego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Tak więc od teraz mam sto dni żeby wydać. Ja sobie oczywiście te bony zbieram. Kolejny do, do kolekcji, <laughs> że tak powiem, bo tu już mam za dzisiaj mam jedenaście złotych, tu mam na dziesięć pięćdziesiąt, piętnaście, czternaście pięćdziesiąt, dziesięć, dziesięć pięćdziesiąt. No także już jakieś tutaj co jest to ee, siedem dyszek, tak szybko licząc. No tak, będzie gdzieś tyle. No i co? No i tu kolejne jedenaście złotych. Ja oczywiście te, te bony sobie zbieram. Uzbiera się więcej, kupimy coś więcej. No tak to właśnie wygląda. Zarabianie na śmieciach albo zamienianie śmieci na, na pieniążki w moim wydaniu. No tutaj w, w tym akurat w tym przypadku no to będą tańsze zakupy albo darmowe zakupy. Jestem zadowolony. No i tak to się u mnie kręci. Wkrótce też pojadę do puszkomatu z puszkami aluminiowymi i z tymi butelkami plastikowymi. Tak więc wypatrujcie odcinka. No i co? Ja będę już kończył. Zadowolony jestem <laughs> z mojej pracy. Tak więc jak się podobało, zachęcam do łapkowania, do komentowania. Chcecie więcej takich odcinków, to piszcie. I co? Hejka, siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!